W dzisiejszych czasach terminu aura używa się bardzo często. Pisze się we wielu czasopismach specjalistycznych o tym, że aura jest na stałe związana z wpływem na drugiego człowieka, na całą ludzkość. Ale tak naprawdę niewiele rozumie się ze znaczenia pojęcia aura. Większość ludzi rozumie ją jako pole energetyczne wytwarzane przez materię, niż jako wyraz pełnej ekspresji ciała i duszy człowieka i jako ośrodek kontrolujący to, jaką ciało wykona pracę. Jak zobaczycie, nie wszyscy mamy taką samą aurę. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, aby zrozumieć naturę aury, jest zobaczenie, jaka jest ona wielka. Następnie trzeba poznać wpływ aury na innych i to, jak wejście w obszar czyjejś aury nas formuje i tworzy. Spróbujmy zatem określić wielkość aury. Rozłóżcie ręce wzdłuż ramion i wyobraźcie sobie, że są one dwa razy dłuższe. Fala energetyczna wychodząca z naszego ciała dociera mniej więcej na taką odległość. O naturze aury należy wiedzieć jeszcze jedną istotną rzecz. Nie są dla niej przeszkodą ściany, podłogi czy sufit. Faktem jest, że jeśli mieszkasz na przykład w apartamentowcu i twoje ściany graniczą z mieszkaniami innych lokatorów, to stojąc w pobliżu ścian, twoja aura przenosi się do innych pomieszczeń. Nie tylko się przedostaje, ale przede wszystkim wywiera głęboki wpływ na osoby znajdujące się w tych pomieszczeniach, a wasze aury mogą się połączyć. To pokazuje, jak łatwo i bezwiednie można wejść w ten proces i jak ważne jest, aby chronić własną aurę. W szczególności podczas snu, który jest bardzo ważną częścią naszego cyklu dnia i w czasie snu narażeni jesteśmy na większy wpływ obcej aury. Każdy z nas jest inny i wytwarzamy różne aury. Gdyby dokładnie zaobserwować mechanizmy konstrukcji człowieka, można by wyróżnić cztery typy ludzi. Manifestory, generatory, projektory i reflektory. Każdy z nich wyraża siebie poprzez własną aurę. Dla przykładu manifestor charakteryzuje się aurą zamkniętą. Oznacza to, że jeśli ktoś znajduje się w jego pobliżu, to aura tej drugiej osoby zostaje odepchnięta, odrzucona. Jest to jeden z powodów, dla których życie manifestora może być trudne. W rzeczywistości zamknięta aura wytwarza nieodpowiednie reakcje, czyli niezdolność do bliskości z manifestorem. Nie oznacza to, że jest on na pewno niedostępny, ale jedynie wyraża to w swojej aurze i nie można tego zmienić. Jeśli zaś jesteś generatorem, masz bardzo odkrytą i dostępną aurę. To najsilniejszy rodzaj aury, jaki można posiadać. Generatory są kluczem do życia na naszej planecie. Generator tworzy magiczną czarną dziurę, która przyciąga wszystko do niego.
Jego aura jest otwarta niczym koperta i łatwo jest połączyć się z nią. Ta otwartość jest również wyrazem wrażliwości generatorów, którzy pozwalają przyjmować do swojej aury pole energetyczne innych osób. Generator otacza aurą całą grupę wokół siebie. Pozostały nam jeszcze dwa rodzaje, projektor i reflektor. Projektory na przykład mają specyficzny dar. Ich aura jest bardzo penetrująca, skoncentrowana i pochłaniająca. W przeciwieństwie do generatorów, aura projektora skupia się na jednej osobie w danym momencie. Kiedy spotkasz projektora, masz wrażenie, że jest to ktoś, kto skupia się na tobie jak promień lasera. Potrafi się on skoncentrować na centralnym punkcie aury drugiego człowieka. Nie tylko odzwierciedla jego energię, ale może z powrotem także ją wzmocnić. Dlatego często wydaje się, że projektory są jak dynamo energii. Wreszcie przechodzimy do reflektora, który funkcjonuje na zasadzie próbkowania i odporności. Niektórzy mówią, że jego aura jest teflonowa. Reflektor jest jak lustro i refleksje innych ludzi ciągle zmieniają jego percepcję. Reflektor niejako smakuje świat, który go otacza i ciągle odkrywa coś nowego. Odkrywa, co jest w innych miejscach, co nie działa tak jak należy, co jest inne niż on. Tak więc, jak widzicie, każdy rodzaj aury jest inny i inaczej oddziałuje na innych ludzi. Poznanie własnej aury jest niezwykle ważne, aby móc zrozumieć, czemu taki, a nie inny wpływ mamy i mają na nas osoby, które spotykamy podczas całego swojego życia. W wielu sytuacjach to właśnie aura decyduje o tym, kim jesteśmy i jak postępujemy. Zrozumienie, jaki typ aury w sobie nosimy, pomaga nam wiele wyjaśniać, a także przynosi nam udoskonalenie w naszym życiu. A w tym wszystkim zawsze chodzi o innych, o doświadczanie połączenia z aurą osób nas otaczających i sprawdzanie wytworzonych w ten sposób reakcji.